Poranny gość Radia Doxa.
Michał Golenia, wójt gminy Murów, jest dziś moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Centrum Usług Publicznych w Murowie już oficjalnie zostało otwarte. Czy urzędnicy pracują już w nowym budynku, czy jeszcze trwa przeprowadzka?
No, szanowni państwo, tak, od wczoraj w sumie zaczęliśmy intensywną przeprowadzkę na taki komunikat. Myśmy też przekazali wszystkim mieszkańcom i tym wszystkim, którzy chcą nas odwiedzić, że akurat w wczorajszym dniu mieliśmy cały urząd zamknięty.
No właśnie, było takie ogłoszenie, tak.
Zamknięty, tak. Było takie ogłoszenie parafialne, że związane z przeprowadzką, bo nie chcieliśmy jakoś specjalnie długo rozciągać to w czasie, żeby się przeprowadzać, chcieliśmy to w jeden dzień zrobić.
I to związane było z przeprowadzką właśnie.
No i tak się też stało. Wczoraj pracownicy zaczęli ładować, nosić segregatory. No jak myśmy się wyprowadzali ze szkoły w Zagwiździu, no to chociażby nawet panie ze szkoły tam obserwowały i w pewnym momencie do mnie powiedziały, no to jest aż niemożliwe, że tyle dokumentów, tyle segregatorów wyście tam pomieścili. No to wszystko wczoraj wyjechało, zostało przewiezione do nowego obiektu. Tam w tym nowym obiekcie pracownicy no już zamieszkali, tak, poinstalowali się. No, trochę mamy takich kłopotów, no nie ukrywam, technicznych, no bo chociażby w zeszłym tygodniu działała jeszcze sieć internetowa, a w dniu wczorajszym naraz pojawiły się komplikacje. Dużo nowoczesnych rozwiązań tam mamy, nowoczesnych urządzeń technologicznych, co powoduje, że no tego zamieszania takiego wokół tego jest naprawdę dość sporo. No i informatyk wczoraj już nawet nie wiedział, jak się nazywa, tak na marginesie mówiąc, no a dzisiaj już zaczynamy przyjmować, już przyjmujemy interesariuszy, którzy przychodzą. No, próbujemy na bieżąco wszystkie problemy rozwiązywać, a tych problemów z pewnością jeszcze będzie trochę, stąd proszę wszystkich mieszkańców i odwiedzających nas o wyrozumiałość, no bo te pierwsze dni nie będą najprostsze.
Czyli też jeszcze, mimo to, że obiekt nowy, to też jeszcze i państwo się go uczycie. Tak można powiedzieć.
Tak, tych systemów, tych obszarów, w których trzeba się teraz odnaleźć, jest sporo. Czy to chociażby dostępy, karty dostępów, czy właśnie nowe rozwiązania serwerowe, informatyczne, które zostały wprowadzone, no to to musi się dopiero jeszcze zadziać. Co prawda pierwsze testy były robione, pierwsze testy wyglądały naprawdę optymistycznie i pozytywnie, no ale jak to niestety w życiu bywa, nie zawsze sprzęt robi, czy tam złośliwość rzeczy martwych robi nam niekiedy psikusa.
Czyli rzeczywistość weryfikuje. No właśnie, obiekt jest nowoczesny nie tylko pod względem tych rozwiązań architektonicznych, ale też zmieni się obsługa klienta. Na czym dokładnie te zmiany mają polegać i czego mogą się spodziewać mieszkańcy?
Tego myśmy właśnie się trochę nauczyli w okresie pandemii, jak myśmy się przeprowadzili właśnie do tej lokalizacji zastępczej do Zagwiździa. I tutaj całkiem szczerze,
Przypominamy jeszcze, że to była sala sportowa, prawda?
tak, to była sala,
Także te warunki były no dość trudne, tak <laughs> nazwijmy to delikatnie.
łącznik szkoły podstawowej i sali gimnastycznej, tam myśmy zagościli.
Mhm.
No i całkiem szczerze właśnie wtedy, w tym czasie myśmy zauważyli, że obsługa prowadzona w jednym miejscu, tak, czyli że mieszkańcy, interesariusze przychodzą, siadają w jednym miejscu, no i pracownik przychodzi do klienta, spowodowało, że myśmy się tego trochę też nauczyli. I chociażby mamy trochę większy komfort pracy, mieliśmy w taki trochę komfort pracy, że mieszkaniec czy interesariusz, który przychodzi, nie patrzy w dokumenty, tak, które muszą być odpowiednio zabezpieczone, żeby ochrona danych była na odpowiednim poziomie. Stąd też dużo takich pozytywnych sygnałów myśmy słyszeli, ja słyszałem osobiście od mieszkańców, że oni sobie bardzo cenią obsługę taką, że przychodzą, jak to już teraz niekiedy w bankach ma miejsce, że przychodzi się, siada się w jednym pomieszczeniu, obsługa przychodzi, załatwia od początku do końca wszystkie sprawy. No i takim modelem chcieliśmy też właśnie z nowym obiektem Urzędu Gminy, Centrum Usług Publicznych wystartować, że obsługa będzie prowadzona w kierunku dla mieszkańca, a nie, że mieszkaniec musi chodzić od pokoju do pokoju, od biura do biura, szukać pracownika, załatwiać w jednym pomieszczeniu to, w drugim tamto, a tak przyjdzie do boksu obsługowego, do punktu obsługi, siądzie sobie, tam będzie komputer, który no jeszcze nie jest zainstalowane wszystkie te właśnie udogodnienia, no ale co do zasady, no to będzie mieć pracownik zdalny dostęp, czyli jakikolwiek pracownik by nie przyszedł, no to ma dostęp do swojego komputera i może interesariusza na miejscu w punkcie obsługi po prostu kompleksowo obsłużyć, czy to jeden pracownik, drugi, trzeci czy czwarty.
W Centrum Usług Publicznych poza Urzędem Gminy, Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej i Archiwum Zakładowym jest też sala wiejska. Jakie pierwsze wydarzenie planowane jest, no poza tym otwarciem, które za nami?
O tak, tutaj pani redaktor, na chwilę obecną nie jestem w stanie powiedzieć, które wydarzenie będzie pierwsze. Na pewno,
Jeszcze nie ma planów co do tego.
na pewno radni dopytują, kiedy odbędzie się pierwsza sesja.
Mhm. No właśnie, do czego ta sala wiejska będzie wykorzystywana?
Pani dyrektor, no ta sala wiejska ma służyć mieszkańcom przede wszystkim. Sołectwo, które będzie mogło wykorzystywać tą salę na różnego rodzaju spotkania.
na różnego rodzaju wydarzenia. Nie mówię tutaj o imprezach stricte takich, ale warsztaty, zajęcia, spotkania, zebrania, jak najbardziej.
Jakieś zebrania, tak, wiejskie i sesje Rady Gminy też.
I sesje Rady Gminy, które chcemy tam odbywać.
Mhm.
Także tego typu rodzaje, powiedzmy, wydarzeń są możliwe. Stowarzyszenia, które są lokalne, tak samo będą mogły z tej sali korzystać. No tutaj będzie wyodrębniony dostęp do tego, także każdy wygodnie, swobodnie, w miarę będzie mógł wejść do tego, czyli otworzyć, udostępnić mieszkańcom, żeby można było się spotkać, żeby może mogło było być zorganizowane, nie wiem, zebranie wiejskie, spotkanie Rady Sołeckiej, czy jakieś tam inne wydarzenie.
Skoro jest nowy obiekt do obsługi mieszkańców, no to pojawia się pytanie, co z poprzednim budynkiem, co z dawnym budynkiem po urzędzie gminy. Jakie są pomysły na jego wykorzystanie? No wiemy, że on jest raz, że zabytkowy, dwa, jego stan techniczny jest trudny, dlatego też jego remont był niemożliwy na pewnym etapie, stąd zdecydowali państwo o postawieniu nowego budynku.
Zabytkowy. Tak. No tak, jakby to nie nazwać w tym międzyczasie, tak, jak myśmy już rozpoczęli budowę nowego urzędu, to jeszcze się zadziało kilka innych rzeczy, które umożliwiły jakby, czy tam nadały kolejną możliwość wykorzystania tego obiektu starego Urzędu Gminy. No musieliśmy plan zagospodarowania przestrzennego też pozmieniać, tak aby właśnie w tym obiekcie mogło być ileś tam innych rozwiązań. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że no, tych pomysłów naprawdę jest bardzo dużo, tu chociażby ze strony mieszkańców, ze strony radnych. Mnóstwo pomysłów zostało zgłoszonych, czy to, żeby tam powstało, nie wiem, miejsce, dom kultury, miejsce kultury, jakieś muzeum, czy jakieś miejsce spotkań, dom opieki dla seniora, dzienny dom dla seniora. Tych pomysłów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i co do zasady, analizując środki finansowe, które możemy otrzymać na to, no nie wydaje się to niemożliwe co do niektórych pomysłów, ale trzeba tutaj wziąć pod uwagę natomiast jedną taką dość istotną rzecz, że te środki, które są do dyspozycji jako dofinansowania, one mają, jakby nie patrzeć, pewien katalog kosztów, które można ponieść i poza ten katalog nie da się wejść. I największym problemem jest to, że katalog kosztów, które my musimy ponieść, żeby ten budynek udostępnić dla usług publicznych, bo każda z tych, każdy pomysł, który przedstawiłem, on jest właśnie tak z dostępnością, z obiektem, który będzie publicznie wykorzystywany, a to nasuwa na to kolejne obostrzenia, które no mimo wszystko trzeba spełnić.
Pomysłów. Mhm. Związany z dostępstwem dla mieszkańców, z dostępnością dla mieszkańców. Mhm.
I stąd wiemy i widzimy, że koszty, które będą z tym związane, żeby to właśnie dostosować, one nie są w ogóle refundowalne z programów unijnych. Stąd dofinansowanie, gdyby było na coś fajnego, które byśmy chcieli się postarać, Wiązałoby się z tym, że i tak bardzo duże środki finansowe by musiały z naszej strony pójść, a co do dostępności, o czym pani powiedziała, pani redaktor, no to wiemy już, czy przetarliśmy już te szlaki, że konserwator zabytków nie godzi się na rampę czy na podjazd dla osób niepełnosprawnych, żeby można było swobodnie wejść.
Czyli też ciężko dostosować, znaczy może trudniej, tak, niż takie inne obiekty.
Tak, no i chociażby patrząc na pomysł, czy odnosząc się konkretnie do pomysłu coś dla seniora, no nie jest to za bardzo możliwe, no bo nie ma tej możliwości właśnie dostępności dla seniorów, no ani jeden senior ma trudności, żeby wejść po schodach, które są przed wejściem właśnie do starego obiektu.
Mhm.
Stąd też w pewnym sensie mieliśmy spotkanie z radnymi w formie komisji, gdzie rozmawialiśmy szeroko o tych pomysłach i o opcjach związanych z tym obiektem. Najsensowniejsze wydaje się albo zaadaptować to na mieszkania komunalne, żeby stworzyć tam 2 lub 4 mieszkania komunalne w tym obiekcie, albo z drugiej strony wydaje się ogłosić sprzedaż tego obiektu przetargiem, ale pisemnym, w pewnym sensie ograniczonym, takim, że jeśli jest inwestor, który chciałby to kupić, no to składa nam konkretną propozycję, co by chciał tam stworzyć, że my wtedy możemy podjąć decyzję, czy chcemy, tak, czy to jest realne, czy nierealne, czy wydaje nam się, że to jest sensowne, czy chcemy tego typu usługi, czy rozwiązania w tym obiekcie z nowym inwestorem.
Czy taki obiekt na terenie gminy jest niezbędny? Mhm.
No i w takim przetargu też jesteśmy w stanie wpisać, co by mogło być też w akcie notarialnym zapisane, że do kiedy inwestor ma to zrobić, a jak nie, no to musi nam zwracać środki finansowe, albo my odzyskujemy ten obiekt znowu z powrotem. To są natomiast bardzo trudne takie tematy, które no, będziemy jeszcze musieli wspólnie z radnymi podjąć. Nie wiem, jakim to wachlarzem szerokiej gamy pomysłów i rozmów się odbędzie, no ale mimo wszystko będziemy się musieli tutaj intensywnie nad tym zastanowić.
Jednym słowem, temat otwarty i jeszcze wiele opcji jest w grze.
Tak jest.
A jak wygląda w gminie Murów realizacja zadań związanych z ochroną ludności i obroną cywilną? Czy udało się już jakieś zadania wykonać i jakie ewentualne plany zakupowe, inwestycyjne w tym zakresie są?
Jeszcze nie zrealizowaliśmy naszych zadań z uwagi na to, że co się w zeszłym tygodniu dowiedziałem, że mamy mieć w tym tygodniu bodajże albo w drugiej połowie października już decyzję o przyznaniu środków i umowę, czy porozumienie, nie wiem dokładnie w jakiej formie to będzie robione, ale że te środki już będą dla nas do dyspozycji, że będziemy mogli je wydawać. Największym problemem jest co, no niestety procedura, która się wiąże z tym, chociażby patrząc na niektóre obszary, jeśli chcemy ileś agregatów prądotwórczych na przyczepce kupić, takich mobilnych, chyba 3 czy 4, No to już nie pamiętam, ale możliwe, że my przekraczamy próg zapytania ofertowego i będziemy musieli zamówienie publiczne zrobić, czyli przetarg ogłosić. Już sama procedura, tak, a tego mamy dokładnie, a do końca roku, jak wiemy, mamy wydać te środki.
Co z kolei wiąże się z czasem, a tego mamy niewiele, bo za chwilę koniec roku.
Słyszałem czy czytałem w artykule jednym, że ma być zmiana rozporządzenia czy ustawy związanej właśnie z tą obronnością, z tymi środkami, które mają być dla nas przeznaczone. Mają być zmienione zasady wydawania tych środków, że będą tak zwane niewygasające środki, które przechodzą na przyszły rok, że w przyszłym roku będzie je można jeszcze dalej wydatkować. Jeśli to by miało miejsce, wielu samorządom na pewno to pomoże. My wydaje się, że jesteśmy sobie w stanie jeszcze z tym poradzić, no bo tam nie mamy takich progów wartości tych rzeczy, które chcemy kupić, ale są to agregaty prądotwórcze, jest to kuchnia polowa, jest to wyposażenie drobne dla strażaków, no i tam są jeszcze szkolenia, także te cztery obszary, chyba że o czymś zapomniałem, no nie mogę teraz sobie dokładnie w pamięci tego odświeżyć, ale wydaje mi się, że to są te obszary, które będziemy chcieli zagospodarować i z tego właśnie kupić urządzenia, elementy do ochrony ludności.
No właśnie, co poza agregatami? Tutaj stawiamy kropkę. Dziękujemy naszym słuchaczom i z naszym gościem Michałem Golenią, wójtem gminy Murów. Przenosimy się na nasz kanał na YouTubie.
Dziękuję.
Panie wójcie, jeśli chodzi o projekty drogowe, bo koniec roku się zbliża nieuchronnie, no i jak właśnie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o remonty dróg w gminie?
No remontujemy, budujemy, trzeba by to tak nazwać, budujemy dalej drogi. Mamy zadanie inwestycyjne budowy 5 dróg w gminie Murów. 3 drogi są już wybudowane, tak zwany trójkąt w Grabicach, 2 łączniki ulic w Starych Budkowicach, te już są wybudowane. Jest w trakcie budowa czwartej drogi, to jest boczna ulicy Wolności za blokami nowymi w Murowie, tam trwa właśnie budowa. No, najdłużej jak na razie będziemy musieli chyba poczekać na ulicę Parkową w Murowie, która no, ma najszerszy, największy i najbardziej skomplikowany zakres, a to chociażby nawet ze strony formalnej. No bo tam jest wywłaszczenie działek dwóch, bo o ile dobrze pamiętam, dwóch działek, co spowodowało, że jak na razie wykonawca, który to robi w formule zaprojektuj i wybuduj, czeka ze strony starostwa powiatowego na decyzję z RID-u. Tak zwany, tak.
Mhm, czyli tam jeszcze takie ustalenia formalne, tak, muszą być.
Ustalenia formalne.
Mhm.
No tutaj obawiamy się, że to może trochę dłużej potrwać.
Mhm.
No mimo wszystko staramy się i rozmawiamy, żeby jak najszybciej to się mogło zadziać, tak? No bo jednak no, urząd jest nowo wybudowany, droga jest fatalna, myśmy ją też tak,
Właśnie, bo przypomnijmy, że to chodzi o tę drogę, którą między innymi można dojechać do Centrum Usług Publicznych.
żeby poszerzyć, no bo tamten ruch tą drogą teraz zdecydowanie się zwiększy, no i chociażby chcemy ją poszerzyć, żeby samochody mogły się swobodnie mijać, a co za tym idzie, no myśmy tą drogę w tym sezonie wiosennym nie remontowali, czyli te dziury, które były, no myśmy ich nie remontowali, no bo wychodziliśmy z założenia, że będziemy nową drogę budować, no to dlaczego inwestować w coś, co będzie i tak na nowo zrobione.
Mhm.
Stąd no trochę mnie to denerwuje, bo nie ukrywam, że to jeszcze nie jest zrobione, no ale tutaj rozmawiamy z wykonawcą, żeby to się jak najszybciej zadziało i żeby jak najszybciej też ta inwestycja ruszyła.
Gmina Murów w partnerstwie z gminą Łubniany i Popielów realizuje projekt związany z modernizacją energetyczną budynków użyteczności publicznej. Jeśli chodzi o właśnie gminę Murów, tutaj unijne dofinansowanie otrzymali Państwo na dwa obiekty, szkołę w Murowie i przedszkole w Zagwiździu. I na jakim etapie te zadania są?
No muszę tutaj przyznać, że to są naprawdę inwestycje dwie, które były niesamowicie potrzebne u nas w gminie. No te dwa obiekty edukacyjne, szkoła i przedszkole, są w naprawdę fatalnym stanie. Jeśli chodzi o, no już nie powiem o efektywności cieplnej, ale tutaj najbardziej taką przyziemną rzeczą, którą można powiedzieć, no dachy przeciekają, no i to trzeba pilnie remontować. Stąd właśnie no ja się niesamowicie cieszę, że to dofinansowanie jest, tak, że w końcu po ponad roku oczekiwania otrzymaliśmy to dofinansowanie.
Że udało się zdobyć, no właśnie.
No, denerwuje mnie natomiast jedna rzecz, tutaj też będę całkiem szczery i wprost powiem, że na te obiekty mamy różne źródła dofinansowania na różnego rodzaju prace, chociażby termomodernizacja to jest jedno źródło, jeden garnek jak gdyby dofinansowania, a drugim garnkiem na szkołę no to jest dostępność z PFRON-u, gdzie mamy dofinansowanie na dostosowanie sanitariatów dla osób z niepełnosprawnościami. No i tutaj musimy to wspólnie, łącznie rozpatrywać. Jeszcze bardziej skomplikowanie jest w Zagwiździu, no bo tam jest jeszcze oprócz termomodernizacji, oprócz dostępności dla osób z niepełnosprawnością, jeszcze jest dofinansowanie na utworzenie klubu dziecięcego z Ministerstwa Polityki Społecznej. I tutaj te trzy źródła dofinansowania musimy razem pod tym jednym dachem zrealizować. No i formalne tutaj aspekty robią nam trochę problemów, robią nam trochę pod górkę, no bo musimy tych trzech finansodawców, jakby nie patrzeć, mieć skoordynowanych tak, żeby żadne zasady nie były zakwestionowane, żeby nie oddawać później tego dofinansowania. Stąd właśnie musimy większy trud i wysiłek nacisnąć na to, żeby to dobrze przygotować, żeby później w trakcie rozliczenia nie było problemów, a jak widzimy, no z rozliczeniami często pojawiają się problemy takie proste, błahe, które no trzeba wtedy korygować, poprawiać, no a to strasznie dużo czasu zajmuje.
Czyli jeszcze procedury trwają, praca nad dokumentacją póki co. Na razie nie ma jeszcze przetargu na te zadania.
Jeszcze nie ma przetargu. Ja szczerze liczę, że w najbliższych tygodniach taki przetarg się ukaże.
I na zakończenie pytanie, które nurtuje wszystkich grzybiarzy, bo w gmina Murów w przepięknym położeniu, sporo lasów. Czy pan wójt orientuje się, jak tam sytuacja wygląda, jeśli chodzi o grzyby?
Pani redaktor, nie ukrywam, czekałem na to pytanie.
<laughs> Bardzo proszę.
Ale powiem pani w ten sposób, grzyby są, nie ma natomiast takiego wysypu, jakiego znamy sprzed roku czy sprzed 2 lat, kiedy to było właśnie taki intensywny, mocny wysyp tych grzybów, naprawdę było bardzo dużo.
To jaka jest odpowiedź?
Grzyby są, zapraszamy do lasów Starobrackiego Parku Krajobrazowego, do nas, do gminy, do lasów, których naprawdę nie brakuje, bo 75% powierzchni gminy to są lasy. Zatem zapraszamy do lasów na grzyby. Proszę uważać natomiast obszar około Radomierowic, tam powstał rezerwat i tam jest zakaz wstępu. Ale tak generalnie grzyby są, można nazbierać spokojnie. No jak się pogoda poprawi, trochę cieplej będzie, to z pewnością będzie jeszcze więcej tych pięknych grzybów.
I tego życzymy. Zapraszał do gminy Murów wójt Michał Golenia. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich.